Robimy na Muszkin i zagramy sobie oczywiście w Janusz Simulator. Oczywiście jest to fajna, zarąbista gierka, zaraz, tak mi się przynajmniej wydaje. Zwłaszcza, że lubię te małpki. A zobaczymy, co to za fajniutka gierka jest. Pewnie, że tak. I co my to oczywiście mamy? Zaczynamy grę, bo w końcu dzień, no.
To jest nasz kurczę pierwszy dzień.
Oczywiście jakaś tam przerweczka muzyczka fajna, typowa o Januszach. No. I co my tu mamy? Oczywiście zobaczymy zaraz, co jest w domku. Oczywiście mamy jedynie komputera. Oczywiście pieniążki kropka com to jest. Zobaczymy, co to jest. Jakaś wymiana walut. No to może być coś fajnego. Oczywiście tu mamy jakieś gierki. O. Fajne to jest. Zobaczymy, pogramy sobie chwilę i zobaczymy, co to daje w ogóle.
Chwilowa pogoda przychodzi. Piwko ma w ręku i flaszkę z lodówki. A
Wiem, że to jest jakaś muzyczka nowa. Co by się robiło na... Ale spokojnie, to nie jest oryginał, więc się copyrightów nie boję. Wejdź do, wjedź do Egiptu dziesięć tysięcy cebulionów na pewno nie. AliExpress. Oczywiście na pewno kupujemy lodówkę. Passata póki co nie bierzemy, bo nas nie stać. Ale na pewno możemy sobie wziąć łóżeczko. Co? Nie wiem, co to jest. Ale możemy na pewno kupić. Na pewno nie możemy nic kupić, bo nie mamy pieniędzy, kurczę. Ale tu możemy jeszcze mieć takie fajne rzeczy. Oczywiście doniczka. Bierzemy oczywiście. A nie możemy oczywiście wziąć, to wychodzimy. Wyłączamy sklep oczywiście. I tu mamy oczywiście takie łóżeczko, mamy taką lodóweczkę oczywiście. No zobaczymy, co tam jest. Ale kurna, nic nie mamy. Zobaczymy, co w ogóle daje ta gra. Bo, bo widzę, że tu jest jakiś bigosik, a tam w lodówce chyba widziałem bigosik. Więc może akurat możemy dostać jakiś bigosik. Ale wątpię. No, dupa no. A w sklepie co można dostać? Nie wiem. Ale przydałoby się pójść do roboty. Oczywiście kupujemy wszystko. Pracuj na kasie. Oczywiście mamy... Oczywiście więcej nie będziemy pracować, bo może nam dostać po prostu zawału. Oczywiście sobie zobaczymy, co jest do jedzenia. Ale podoba mi się strasznie to jedzonko. To więc możemy pójść sobie po prostu, kurna, no. Możemy sobie wziąć, trochę porobić. I więcej nie dostajemy.
No. Mamy to. Oczywiście musimy dbać o nasze zdrowie psychiczne, czyli bycie Janusza tutaj. Ale zobaczymy, co to jeszcze jest. Oczywiście musimy coś zjeść, żeby nie było, żebyśmy nie pozdychali. O! Co my tu jeszcze mamy? Oczywiście napadnij na sklep, to sobie zrobimy. I tu musimy po prostu klikać i spierdzielać szybko. No i już mamy też pieniążki. Co, z czego jestem oczywiście bardzo zadowolony. Oczywiście możemy więcej po prostu ponapadać. Spierdzielać, no. I już mamy troszkę pieniążków zarobionych. Wiem, że tak nie można. Ale cóż. Co możemy jeszcze zobaczyć? Nosacze kropka p l. Los i mema. To, po co ci to strzeliło na czytane wygla czekają na w kotłowni. No. I po co kupować karnety? Co tam jeszcze mamy? Grażyna nie pal tych śmieci, bo smog zatruwa powietrze. Lepiej wynieść... Lepiej wynieść. <laughs> Uwielbiam ten mem, ja pierdzielę. I tak, to mamy jeszcze do kupienia? Chyba nic. Ale możemy sobie zobaczyć chytrą babę z Radomia. Oczywiście musimy, myślę, zbierać jakieś, z tego co widzę, jakieś kurcze, no jak to się nazywa? Butelki ze Zbyszkiem. Prawdopodobnie czy tam cytryny, czy tam limonki, a raczej limonki, sądząc po kolorze. No i już się nami się stubiła, więc możemy wychodzić, zobaczymy, co to jest. O, tu leci, lata jakiś samolocik, co możemy sobie... O, wiem, co to jest. Czy to nie jest czasem parodia Flappy Bird? Ja w to nie gram nawet, nawet nie proście mnie o to. Mmm, czy da się latanie, nie wiem. A na pewno popracujemy chwilę. Więcej nie pracujemy, bo żeby nie umrzeć na zawał. Oczywiście napijemy się. Pójdziemy spać oczywiście od razu. I co tu możemy jeszcze porobić? Kurde. Nie wiem, możemy na pewno coś kupić. Zaraz zobaczymy, co tu jest. Ali Janusz. Skarpety możemy sobie pozwolić, bierzemy. Nie. Serio? O, bo to za pieniążki. Okej, hej. Mamy tutaj znowu sklepik, możemy sobie kupić obraz. Prze- jak się bawić, to się bawić. Oczywiście możemy kupić to. Nie wiem, po co to, co to daje. Od razu wszystko mamy. Oczywiście pracuj w kasie.
I sandał.
I więcej nie zrobimy, bo możemy po prostu zdechnąć. Ale to myślę, że nic nie daje. Za to możemy coś zjeść. I już jesteśmy najedzeni, więc możemy sobie po prostu i tak w kółko. Mo- oczywiście można sobie z, ewentualnie pozbierać, ponapadać na sklep, żeby kasy więcej było.
Piwko ma w ręku i flaszkę z lodówki, a za grychą będą ogórki.
No.
Janusz
Ale co tu jeszcze mamy? Bo na pewno Janusz jest, y, no, bardzo powszechny. O! Telewizor sobie bierzemy. I co, i co on daje? Tego co widzę, to chyba nic nie daje. A możemy sobie wziąć y, obraz, ale nie wiem po co on jest. Nie pytajcie, bo nie wiem. Ale możemy sobie pójść znowu na Janusza i już możemy sobie znowu coś ciekawego kupić. Ale widzę, że nic nie możemy sobie pozwolić. Więc tu nie zaglądamy. Ale za to możemy sobie, nie wiem,
Januszek, a duży brzuszek i sandał.
pójść do... Oczywiście mamy dużo pieniędzy. Oczywiście możemy sobie... Kurczę. I już mamy zawał. O, o czym chodzi o zadanie? Oczywiście mamy... Jesteśmy na minusie. Ale spokojnie możemy napaść na sklep i znowu możemy mieć pieniążki. I teraz szybko uciekamy. No, i już jesteśmy na plusie. Wiem, taka banana gierka, ale można zrobić wszystko do, do osiągnięcia perfekcji. Mam, po prostu nam bardzo dużo, moi drodzy, brakuje, więc możemy się troszkę pobawić. Ale, ale nie wiem, co daje do tej pory ten telewizor. Ale mnie to średnio interesuje. Do Egiptu za ile? Za dziesięć cebulionów tysięcy. Nic, trudno. Pójdziemy na napaść na sklep. I, i znowu możemy sobie zarabiać na całego, dopóki nam się czas nie skończy. Bo jak się nam skończy, można z, z, po prostu stać wszystkie pieniążki. Oczywiście możemy znowu sobie po pokraść. Wiem, że tak nie można, ale pieniążki przynajmniej są. Uciekamy. I tak mamy cztery tysiące. Po co nam, pytacie się pewnie. Oczywiście w dzisiejszym odcinku po prostu, by to powiedzieć, będziemy po prostu, ile nam czasu zostało? Ej, dziesięć minut nagrywam, więc jeszcze piętnaście, może dziesięć i już możemy dokończyć. No i widzicie, zagadałem się i już mamy, nie mamy pieniążków, kurwa. Ale spokojnie. Musimy, nie wiem.
Gra po prostu powoli skurczy, ale no cóż. Bierzemy, a nie. Nic sobie przecież nie kupimy. Ale możemy sobie zjeść, wyspać się, spróbować się potargować. Ale oczywiście bierzemy sobie, nie wiem, zapytamy, czy no po prostu jest można taniej, ale chyba nie, nie da się. Oczywiście sobie, no, możemy się wyspać, możemy coś zjeść, więc na pe pewno y, po prostu opłaca się kupować bigosik. Bigosik oczywiście mamy tutaj, ale to potem można? Oczywiście, że można. Już mamy tysiąc dwieście. I co tu robić? Ciekawe, czy da się coś zrobić, żeby można było więcej rzeczy zrobić. Ale zobaczymy, co my tu mamy. Oczywiście same drożyzny, więc sobie nic na pewno nie kupimy. Zaraz zobaczymy, co tu jeszcze mamy. Ale chyba nic nie możemy. Oczywiście nie możemy zrobić nic. Pieniążki exchange? Nie. Oczywiście, co będziemy, oczywiście, moi drodzy, robić w tym dzisiejszym odcinku? Robimy to kaski. Oczywiście na czarnych interesach. Oczywiście uciekamy w ostatniej sekundzie. Oczywiście mamy już trzy tysiące. To jest mega, mega na propsie. Możemy znowu kraść. Oczywiście, ale zresztą może potrzebujemy pieniążków, to brać ile się da i uciekamy. I tu można dostać troszkę pieniążków. Zarabiamy ile się tylko da. Oczywiście ciekawe, czy można to przyspieszyć ten proces i wydłużyć czas, ale to za jakiś czas się dowiemy. Oczywiście mamy pieniążków sześć tysięcy, więc niedługo pojedziemy do Egipta. Myślę, że moglibyśmy kończyć na tamtym, na późniejszym wydarzeniu po prostu odcinek, bo gra jest naprawdę ciekawa, można zrobić masę, masę rzeczy z tego, co widzę. Oczywiście wiem, ale, ale tak wciąga, że kurna. Trzeba pograć sobie po prostu więcej rzeczy, bo kurczę jest niby fajna, niby nie najgorsza. Kurczę, aż się boję, żeby po prostu nie zbankrutować. O, żeby wyłączył muzyczkę. No cóż, jak można słuchać kółko tego samego? Ja nie wiem. Niby taka gierka dla dzieci, a taka januszowska. O ostatniej sekundzie, ja pierdzielę. Kurde. Oczywiście możemy sobie wziąć pieniążki, pojechać do Egipta i voila. Jesteśmy w, po prostu w Egipcie. I tutaj chyba może... Nie wiem. To jest bardzo... Nie wiem, nie wiem co to daje. Nie pytajcie, bo nie wiem. Ale mamy tutaj po prostu troszkę pieniążka. Właśnie, gdzie możemy się...
O. Możemy się napić. Oczywiście bierzemy wszystko, nie wiem co daje ta wódka. Tam co jest, ale jak to Janusz, nie może być trzeźwiutki. Bo może być jeszcze gorzej. A cóż, tu mamy większy parawan za sto cebul. Nie wiem co dodaje, ale próbujemy zebrać troszkę cebulki i musimy tak tapować. Oczywiście zbierzemy, zobaczymy co tu ciekawego jest i zobaczymy, czy to w ogóle ma sens. Co cebul? No. I co dodaje? Nie wiem, kupiłem większy parawan, nie wiem co on daje wprawdzie. A możemy zobaczyć. Chyba... Oho, żebym dostał więcej cebuli. No i fajnie. Wódka Studio. To jest oczywiście po prostu firma. Oczywiście. Ale możemy wyjść. Musimy kupić y, troszkę. Trochę pieniądz. Trochę flaszku. O. Już jesteśmy normalnie na całego. Serio? Jak można zostać otwarty kibel? Nie wiem. Ale możemy sobie wyjść i zobaczyć, co tu mamy. Nie wiem. Nie wiem, po co nam są właściwie te cebule. Ale jest po prostu gierka ciekawa. Może, może nie jest za bardzo rozbudowana jakaś. Ale po prostu wróć do Polski. No i tu możemy wrócić do Polski, wrócić do domu. A to za dziesięć, sto tysięcy cebul. No. Więc trochę tutaj zostaniemy. Ile nagrywamy? No cóż, kupimy jeszcze trochę parawanu. No tak dobijemy do dziesięciu tysięcy cebul. Myślę, że moglibyśmy kończyć po prostu odcinek, bo wiem. Polecam oczywiście tę gierkę, po prostu jest mega, mega ciekawa. Kto lubi Jan, Janusza, to na pewno mu się gierka po prostu spodoba. A tymczasem zbierzemy dziesięć tysięcy, albo i dwadzieścia, bo tak się wkręciłem. Albo do, do pięćdziesięciu, do, u, nawet do sześćdziesięciu, kurde. Kurna no. Gra jest po prostu bardzo ciekawa. Normalnie nie wiem kiedy skończyć, kurde. Gra jest po prostu bardzo wciągająca, ale kurde. Zbierzemy, no ile możemy zebrać w tym. No w następnym odcinku myślę, że moglibyśmy wrócić do naszego kraju. Ale zobaczymy. Momencik, ktoś tu się... To po co miało, czy się uciekać? Kurczę. Kot przylazł. Ale se uciekł. No i zbieramy sobie pieniążki, żeby mieć po prostu za co żyć.
No myślę, że moglibyśmy się wkręcić w to, no dobra. Myślę, że w tym tej serii moglibyśmy po prostu zarobić więcej cebuli. Wiem, nie wiem, czy to gra ciekawa, ale sobie zbieramy. Bo na pewno myślę, że to jest naprawdę ciekawa rozrywka. Oczywiście nie możemy więcej nic zrobić, ale możemy sobie zebrać, yy, z, ja wiem, może z milion takich pieniążków. O, może i nawet i miliard takich cebulionów. No. Bo gra jest, kurde, no, bardzo ciekawa. Tylko nie wiem, po co mi te cebulki. Ale wiem po co, żeby wrócić do Polski. Oczywiście zbieramy sobie więcej pieniążków. A co? Możemy sobie przecież pozwolić. Nie wiem, co to daje. Nie pytajcie. Ale na pewno jakieś tam zagraniczne pieniążki. Według naszego Januszka. No i sobie kupujemy. I nie wiem. Wiem, że taka gra jest troszkę uzależniająca. Ale w istocie myślę, że bardzo ciekawa, wciągająca. Możemy się troszkę zabawić na mapką oczywiście. Myślę, że w tym zaraz zobaczymy, ile nam zostało do naszego odcinka po prostu. I czy będziemy mogli wrócić do domu. sto cebul, et... Nie wiem. Kurde no. Nie nagrywamy długo, ale zbierzemy trochę pieniążka i myślę, że będziemy mogli po prostu do kraju wracać, bo jest gra naprawdę ciekawa. Myślę, że moglibyśmy po prostu trochę dłużej w to pograć. Ile? Wracamy do domku oczywiście. Widzicie? W jednym odcinku do, dorobiliśmy się mega kokosów. Weźmiemy sobie, co to sobie exchange. No i możemy sobie przerabiać pieniążki. No, a tymczasem się z wami żegnam. Dziękuję, żeby dotrwaliście do końca. No, no i za jakiś czas znowu się widzimy. No, to cześć!